Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę wam kolejnego glitcha na Expa. Tym razem już drugi w dzisiejszym dniu. Jak nie widziałeś poprzedniego, to zapraszam cię na niego również. Wchodzimy sobie na tą mapę, kod ma podany w opisie, jak i w przypiętej wiadomości. Tutaj masz kod do sklepu, pamiętaj, żeby wpisać. Oprócz tego zapraszam cię na mojego Discorda, na którym jest mega fajna społeczność. Zapraszam cię na mojego TikToka snajper0 podłoga. Tam znajdziesz więcej glitchy. Jeśli potrzeba ci więcej glitchy, to właśnie tam zapraszam ciebie bardzo serdecznie. A my widzimy się, jak mapę mi wczyta, także mapcie do mnie timelapsa. Ok, jesteśmy na mapie, biegniemy sobie, znaczy w sumie to lecimy w to oto miejsce, w tym miejscu lecimy sobie tutaj jak najbardziej do środka. Idziemy sobie za to auto, w to oto miejsce, w tym miejscu, dokładnie otóż to w tym miejscu mamy sobie claim exp i w tym miejscu sobie klikamy i dostajemy expa. Ja dziękuję wam za oglądanie, zapraszam was do kolejnych odcinków. Siema!